Cześć. Przede wszystkim chciałam bardzo podziękować wszystkim, którzy w tym ciężkim czasie wspierają kobiety, którzy wychodzą raz wraz z kobietami na ulicę i protestują. Niestety sama nie mogę tego robić, jestem uziemiona w domu. <clears throat> Potrzebowałam kilku dni, by się otrząsnąć. Wprawdzie yy, wyrok pseudotrybunału nie był dla mnie niespodzianką, jednak mną wstrząsnął. Przez kilka dni, śledząc niestety z domu wydarzenia na ulicach, miałam na końcu języka wulgaryzmy. Nie tylko ja przestałam być grzeczna, miła i kulturalna. Zresztą grzeczne już byłyśmy. Wszystkie te spontaniczne kobiece protesty odbywające się od kilku dni w kraju idą pod znakiem wkurwu. Totalnego wkurwu. To jest krzyk zdeterminowanej kobiety, której odebrano prawa człowieka. Skazano jednym kiwnięciem palca na cierpienie. Fizyczne i psychiczne. Jedno słowo od samego początku stało się hasłem przewodnim. Słowo, które chyba każdej z nas tłukło się po głowie, znalazło na końcu języka, aż wreszcie zostało wyplute, wywrzeszczane i wyeksponowane na banerach. Wy... Wy, ty PiSie, który przepychasz zakaz aborcji, ty kościele będący motorem napędowym tego i wy, obrońcy płodów. Wy, wy wszyscy, którzy uważacie kobietę za zabawkę waszych politycznych rozgrywek, wy, którzy traktujecie kobietę jak inkubator, przedmiot nie mający uczuć. I ty, panie Bosak, który wygłaszasz tekściki o tym, że jeśli jakieś dziecko umrze w trakcie porodu czy tuż po, no to po prostu umrze. Pan ma chyba żonę w ciąży, panie Bosak. Może pana żona z Ordo Iuris yy, ma to w nosie. Może jej wszystko jedno. Godzi się z losem albo przyjmuje to, co sama uważa, że powinna. Ale nie my, do cholery. Nie wszystkie kobiety. Te protesty pełne są wulgaryzmów. Krzyczą je młodzi i starzy, wykrzykują licealiści i ich nauczyciele. Matki i córki. Bo jest wkurw. Straszna wściekłość i na tę władzę, i na Kościół.
Jednak delikatnym płatkom śniegu z prawicy, i niestety nie tylko z prawicy, nie podoba się, jak protestujemy. Słyszymy: ależ, ależ, moje panie, kobietom, tak, kobietom nie przystoi zachowywać się w taki sposób. No jakżeż tak można? Wulgaryzmy w ustach młodej dziewczyny? Kobiety? To nie wypada. Ojej, a jak mamy protestować, proszę pana? Może powie pan małej, słabej kobietce? Bo cóż byśmy zrobiły bez pana światłych rad? Same, bezradne, w wielkim świecie. Tak sobie pan myśli, że sufrażystki podchodziły i z miłym uśmiechem mm, prosiły: szanowny panie wielki polityku, daj nam prawa wyborcze, a potem zaprosimy pana na herbatkę i ciasteczka. Przez setki lat utrzymywano obraz kobiety jako słabej istoty o miałkim rozumku. Miała być miła, grzeczna, cicha i posłuszna. Ten wzorzec pokutuje jeszcze po dzień dzisiejszy w niektórych środowiskach, a Kościół katolicki ma w tym swój wielki udział. A właśnie, Kościół. Ponieważ protesty, przepraszam, spacery odbywają się pod kościołami w całej Polsce, a w ostatnią niedzielę odbywały się także i w samych kościołach, pan Gądecki zabrał w tej sprawie głos. <clears throat> Proszę wszystkich o wyrażanie swoich poglądów w sposób akceptowalny społecznie, z poszanowaniem godności każdego człowieka. Pan Gądecki wyraził też smutek, że dzisiaj w wielu kościołach uniemożliwiono osobom wierzącym modlitwę i przemocą odebrano prawo do wyznawania swojej wiary. No proszę, prawo odebrano. Szkoda, że zupełnie nie smuciło pana Gądeckiego odbieranie człowieczeństwa kobietom. To nie Kościół stanowi prawa w naszej ojczyźnie i to nie biskupi podejmują decyzje o zgodności bądź niezgodności ustaw z Konstytucją R P, prawił przedstawiciel Kościoła. Naprawdę? Szkoda, że pan i pana koledzy, przedstawiciele tej instytucji, judzili i parli do całkowitego zakazu aborcji. Wy to zrobiliście. Rękami posłusznych wam polityków spłacających długi wyborcze.
Nie powinniście się dziwić i oburzać, że ludzie w waszą stronę kierują wściekłość. To przecież pan Gądecki z wielkim uznaniem przyjął decyzję Trybunału Konstytucyjnego i cieszył się z tej epokowej zmiany prawa. A pan Jędraszewski? Trudno sobie wyobrazić wspanialszą wiadomość, powiedział ten obrońca pedofilii. Szczerze? Nie interesują mnie zdania pana Gądeckiego. W nosie mam jego nawoływanie do akceptowalnych zachowań. Hierarchowie, umyliście ręce jak Piłat. Wyparliście się swoich działań jak Piotr. Ale kto sieje wiatr, zbiera burzę. Nie będzie wam to zapomniane. A akcje wypisz dziecko z religii i akty apostazji nabierają prędkości. Tak zwani obrońcy życia. Na moje słowa o cierpieniu przyszłych matek mających świadomość urodzenia dziecka skazanego na śmierć odpowiedzieli: przynajmniej umrze godnie. Rodzic będzie mógł się pożegnać, ochrzcić i godnie pochować dziecko. Czy wy siebie słyszycie? To jest nieludzkie. To jest po prostu nieludzkie. Brak mi słów. Jest pandemia. Szczyty zachorowań wspinają się na kolejne <coughs> wyżyny. Masowe protesty to ich zwiększenie. I mam takie wrażenie, nieprzyparte, że dlatego właśnie teraz wzięto się za zakaz aborcji. Ten nierząd przez kilka miesięcy nie zrobił nic, by przygotować się na pandemiczne tsunami. Myślę, że to odwracanie uwagi od własnej nieudolności, żonglowanie prawami człowieka, by przykryć swoje niedołęstwo. A gdy krzywa zachorowań wystartuje pionowo w górę, to mając krew na własnych rękach, rząd obarczy odpowiedzialnością za ten stan rzeczy protestujące kobiety i opozycję. Zapewne. Nigdy nie używałam wulgaryzmów na swoim blogu. Teraz wylazł ze mnie, osoby może niegrzecznej i miłej, ale powiedzmy kulturalnej, nie używającej w przestrzeni publicznej wulgaryzmów, demon. Gryzłabym i kopała tych, którzy chcą ubezwłasnowolnić moją córkę i całe rzesze młodych kobiet. Cóż, jak powiedziała moja znajoma, dama wie, kiedy, jakich słów należy użyć.
Nie jesteśmy miłe, grzeczne ani posłuszne. Jesteśmy zdeterminowane i wkurwione. Granice zostały przekroczone. Protesty trwają w całej Polsce. Tymczasem premier Morawiecki pod płaszczykiem walki z COVID dziewiętnaście wyprowadza wojsko na ulicę. Zarządzenie numer sto osiemdziesiąt Prezesa Rady Ministrów z dnia dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie użycia żołnierzy Żandarmerii Wojskowej do udzielenia pomocy policji. Na podstawie artykułu osiemnaście a ustęp pierwszy ustawy z dnia szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o policji, Dziennik Ustaw, et cetera, et cetera, et cetera zarządza się, co następuje. Paragraf pierwszy. W związku z rozprzestrzenianiem się epidemii wywołanej wirusem SARS-CoV dwa i wzrostem zachorowań na terenie kraju na COVID dziewiętnaście, żołnierze Żandarmerii Wojskowej udzielają od dnia dwudziestego ósmego dwa tysiące dwudziestego roku do dnia odwołania stanu epidemii pomocy policji w zakresie ochrony bezpieczeństwa i porządku publicznego. Paragraf drugi. Zarządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Podpisano prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki. Z czymś się to Wam kojarzy? Może obywatelki i obywatele z dniem dwudziestego ósmego października nierząd Rzeczpospolitej Polskiej wprowadza de facto stan wojenny na terenie całego kraju. Nie wiem, co będzie dalej. Trzymajcie się. Nie dajcie się chorobie. Nie dajcie się zastraszyć. Róbmy to, co uważamy za słuszne. I mam nadzieję, że do zobaczenia.